Siema. Dzisiaj będę testować podkład ze Starsów, który wyszedł już jakiś czas temu i prawdopodobnie em, wszyscy go znają. Być może będę ostatnią osobą, która go testuje, e, natomiast chciałam poczekać, e, żeby przetestować go tutaj na kanale. Ja mam go w odcieniu zero cztery. Przypuszczam, że niestety będzie dla mnie w tym momencie troszeczkę za jasny. Jeżeli będzie za jasny, e, użyjemy kropelek tych brązujących e, z Wibo. Tych, to jest Match Perfector, e, przyciemniacz do podkładu z Wibo. No ale sprawdźmy sobie, jaką on ma konsystencję. Ma dosyć lejącą się konsystencję. No i niestety będzie dla mnie w tym momencie za jasny. Dlatego dodam sobie kilka kropli tego przyciemniacza z Wibo. Pozwólcie, że rozmieszam i sprawdzimy, czy ten kolor no zdecydowanie raz będzie lepszy. Okay. Najpierw oczywiście rozkładam palcami, tak jak każdy inny, i będziemy zaraz doklepywać gąbeczką. Mnóstwo ludzi wypowiada się na temat zapachu tego podkładu. On ma pachnieć czekoladą dubajską. Powiem Wam, że ja czuję taki bardzo syntetyczny zapach. To nawet nie pachnie jak te stare czekoladopodobne wyroby. Zapach jest naprawdę taki bardzo, bardzo sztuczny. I czy jest to zapach czekolady? Gdybym nie widziała, że, że na opakowaniu jest napisane Dubai Chocolate, to chyba nie zgadłabym, że chodzi o czekoladę. Jest dosyć intensywny, natomiast powiem Wam, że po zaaplikowaniu na skórę już go nie czuć. Krycie ma naprawdę porządne. Ja mam na sobie standardową pielęgnację, czyli mleczny tonik, serum z Eveline, którego używam od wakacji. To samo z, z peptydami i, i S P F I ten S P F z Elfa, e, Suntouchable. No, gdzie naprawdę ma bardzo dobre. Wydaje mi się, że ten kolor nadal jest troszeczkę dla mnie za jasny, ale to już postaramy się go ograć bronzerem. Ten podkład zastyga i to zastyga dosyć szybko, natomiast nie zastyga na taki mur beton, on robi się taki, taki gumowy, że jeszcze on tak jakby będzie pracował ze skórą, mi się wydaje. No, wygląda bardzo ładnie, nie podkreśla jakoś żadnych porów. Okej. Okay. Czas na brwi, powinnam w ogóle od nich zacząć. Dzisiaj użyję sobie tego żelu z Nyxa. Jak sprawdzi się dzisiaj. On w ogóle w swojej konsystencji jest taki bardzo gęsty i ma taki właśnie biały kolor, jak widać tutaj. O, spójrzcie. Taki biały on jest. A ja jeszcze wyczeszę jego nadmiar spiralką. Okay. I przejdziemy sobie do konturowania na mokro. Użyję, jak po polsku, to po polsku, Choco Glamour w odcieniu zero jeden. Ten bronzer, który przepięknie pachnie, już Wam mówiłam wcześniej, taką choco kawą. Um, pozwólcie, że pokażę Wam tutaj. Bardzo ładny kolor. I jest po prostu w blendowaniu. To jest marzenie.
No powiem Wam, że przepięknie skóra wygląda w tym momencie. Resztka tego, co mam na pędzlu, nałożymy sobie tutaj właśnie. I teraz wchodzi róż na mokro. Mam taki double shot z Lovely two in one Lip and Cheek. Lubię go używać teraz, kiedy jestem bardziej opalona. Kolor bardzo ładny. I lecimy. Wydaje mi się, że będzie mi bardzo ciężko zużyć ten róż. Jest go tutaj niewiele. Gramatura chyba nawet nie jest podana, więc prawdopodobnie mniej niż pięć gram. No ale jest tak wydajny, że nie wiem, czy będę w stanie go zużyć. Mam go od zeszłych wakacji, więc minął już ponad rok. A tutaj ledwo widać, żebym go napoczęła. I teraz będzie korektor Wonder Match z Eveline i ja go mam w odcieniu Sun Nude. Ok. Do przypudrowania dzisiaj użyję sobie takiej totalnej nowości. Wydaje mi się, że nie ma tego jeszcze w Polsce. Jest to nowy puder z Nyxa. Nazywa się Wonder Snatch. Jest go kilka odcieni. Ja mam Cheeky Cherry. I pokażę Wam, jak wygląda. On jest malutki. Tutaj ma takie sprytne siteczko. Oczywiście już go otwierałam, musiałam zobaczyć, jaki jest kolor. Takie malutkie siteczko tutaj. O. Sypiemy go sobie tutaj. Pokażę Wam, jaki ma kolor. Taki jasno-różowiutki. I Troszeczkę wydaje mi się, że bieli, ale sprawdźmy, jak będzie wyglądał. Ja lubię różowe pudry. One fajnie wyglądają pod okiem. Ten na TikToku robi furorę. I czy słusznie się wszyscy nim zachwycają? No ładnie wygląda pod okiem. Nie powiem, że nie. Ale czy jest to, czy jest to jakiś hit, czy jest lepszy od tego um, e, różowy Photo Ready z Wet n Wild? Nie powiedziałabym. Um, dobra, przypudruję sobie połowę czoła, zobaczymy. No różnicę widać gołym okiem. Jest to wygładzenie i, i wyblurowanie porów. Ale tak naprawdę za takie małe opakowanie zapłaciłam osiem dziewięćdziesiąt dziewięć w Bootsie. I co ciekawe, właśnie nie ma go w Superdrugu, on jest dostępny tylko w Bootsie w tym momencie. I oczywiście na TikTok Shop. Shop um, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za takie małe opakowanie kontra ogromne opakowanie z Wet n Wild za bodajże siedem funtów. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie się utrzymywał. No, puder jak puder. Wygląda ładnie, ale niczego nie urywa. Dobra, zabieramy się do konturowania na sucho. W tym momencie mam jedyny bronzer na sucho i jest to ten z Primarka. Bronzer matujący Sunset. Nadal poluję, nadal poluję na ten bronzer z Nyxa Buttermelt w odcieniu zero dwa bodajże All Buttered Up. Za każdym razem jednak, jeżeli jestem gdzieś w Superdrugu, on jest albo wyprzedany, albo opakowania są już pootwierane i ktoś nie wkładał paluchy, więc no, no, ostatnio nie mam szczęścia. Natomiast ten bronzer z Nyxa to mój Absolutny faworyt, więc na pewno, na pewno go jeszcze dorwę. Róż, róż, który nadal, o który nadal dostaję mnóstwo pytań, kiedy mam go na sobie. Jest to róż ze Starsów ze współpracy z Wedlem. To jest ten róż rozświetlający. To taka mozaika i ja go mam w odcieniu zero jeden Harmonijny Blask. Wiem, że nadal są na stronie Starsów i chyba są nawet w dziale wyprzedaży w bardzo dobrej cenie. Jeżeli ktoś lubi róże rozświetlające, polecam z całego serca, jest przepiękny. Tak jak mówię, no, ludzie w pracy, koleżanki z pracy zaczepiają mnie i pytają, skąd, skąd mam ten róż i co to za cudo na policzkach. No, piękny jest. Na powieki nałożę sobie cień z Glam Shopu. Jest to to posypka. On tak wygląda w opakowaniu. Tak wygląda na palcu. A tak wygląda po roztarciu. Miliony drobinek. To jest coś, co jako solo można nosić na powiece nawet na co dzień. Delikatny, jeżeli z nim oczywiście nie przesadzimy, a robi taką robotę piękny. To mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi jest nadal wierna Glam Shopowi, głównie ze względu na ich cienie. Są bardzo wysokiej jakości, są przede wszystkim przepiękne i bardzo dużo ludzi właśnie kupuje z Glam Shopu multichromy, ponieważ multichromy to jest jedna z tych rzeczy, które Hania robi najlepiej na świecie. Robimy sobie kreski, użyję takiego ściętego, cieniutkiego pędzelka i naturalne kakao. Jest to eyeliner w żelu, również z Glam Shopu, w takim brązowym kolorze.
Ta kreska mi nie wyszła, więc musiałam ją sobie troszeczkę dopracować korektorem. Um, jak wcześniej mówiłam, uczę się tego makijażu, e, wiem, troszeczkę późno, e, ale lepiej późno niż wcale. I jedno, czego się nauczyłam i e, o czym pamiętam. E, I zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji, zawsze można sobie to coś uratować. Jeżeli za bardzo wyjedziecie sobie konturowaniem, bierzemy gąbeczkę, którą nakładaliśmy podkład i czyścimy. Jeżeli coś jest zbyt intensywne, bierzemy gąbeczkę i czyścimy. Jeżeli źle Wam wyjdzie kreska, czy chcecie sobie, czy wyjedziecie sobie z cieniowaniem za daleko oka, bierzecie gąbeczkę albo pędzelek, używacie korektora, czyścicie. Nie ma problemu. Widzę, że mam ubytki w brwiach, więc użyję tego pisaka z Nyxa Lift and Snatch. I czy ja go mam w jakimś kolorze i odcieniu? Tak. Espresso. On maluje takie cieniutkie, pojedyncze kreseczki, więc jest bardzo, bardzo precyzyjny. No i widzę, że ten żel z Nyxa nie do końca sobie poradził, bo te moje brwi nadal się ruszają. Tak wyglądają dopełnione brwi. I przejdziemy sobie do rzęs. Użyję tej maskary z Primarka Extreme Lash Mascara. Ona jest w kolorze brązowym. Bardzo ją lubię, zresztą mówiłam też już wielokrotnie. No i pogrubia i wydłuża rzęsy. Taki efekt, jaki ja bardzo lubię. Po jednej warstwie. Podkład wygląda bardzo ładnie. Prześwietla, prześwieca taki blask. Więc naprawdę ładnie, ładnie to wygląda. Daje taki efekt zdrowej cery. Jak on się będzie utrzymywał, to zobaczymy.
Pomalowane. I teraz użyję konturówki z Primarka w odcieniu Toffee. Toffee. To są konturówki, które są bardzo kremowe. Nie są wykręcane, trzeba, trzeba je strugać niestety, ale kosztują siedemdziesiąt pięć p. Ja mam już chyba pięć kolorów. Ta była nowiutka, to jest pierwszy raz, kiedy jej używam. No i jak możecie zauważyć, bardzo, bardzo miękka. Kolor jest prześliczny. I dzisiaj e, użyję sobie tej pomadki z Paese. Bardzo długo już jej nie używałam. Ja ją mam w odcieniu czterysta cztery. I ostatnim krokiem będzie użycie mgiełki, którą kupiłam z poleceń TikToka. Jest to mgiełka The Beauty Crop i nazywa się Pore Filter Mattifying Mist. Idąc za tym, co mówią TikToki na temat tej mgiełki, po spryskaniu powinnam się już tak nie błyszczeć. Tego blasku, który przebija od tego dubajskiego podkładu, nie powinno go tutaj być. Zobaczymy. Jest na niej napis, jest na niej napisane Pore Filter Mattifying Mist, Seal, Set and Mattify. W środku jest kuleczka. Ona oczywiście jest też taka dwufazowa. Ta kuleczka jest po to, żeby to wszystko elegancko wymieszać. Ona w środku ma puder, więc ten puder należy zmieszać z tym płynem. No i chwila prawdy. Bardzo przyjemna, pompka też bardzo fajna. Daje taki, taki przyjemny, Ten prysznic. Ale czy będzie jakiś efekt matujący? Dajcie chwilę, wyschniemy. No i tak to wygląda po wyschnięciu. Ten blask przebija, nadal nie ma jakiegoś takiego niezdrowego, niezdrowej, suchej skóry. Wydaje mi się, że ta mgiełka po prostu scaliła cały makijaż. Skończyłam. Dzięki bardzo i do następnego.